Brak szacunku wynika z e, relacji pasażer-kierowca. To pasażer mm, jakby wyrabia sobie opinię na nasz temat i mówi, że kierowcy to są frustraci, chamy i nie potrafią jeździć, rozkłady to są ułożone byle jak, kierowca odjeżdżał przed czasem. W dzisiejszych czasach ludzie mają e, o wiele łatwiejszy dostęp do środków e, lokomocji innych niż autobus. E, no i teraz zauważmy, że ci, co nie mają prawa jazdy, i tak muszą jechać autobusem. Jeszcze do pracy dojeżdżać z przesiadkami, nie wiadomo, czy te przesiadki będą. No i teraz powszechnym stało się właśnie narzekanie, że autobus nie dojechał, że autobus się spóźnił. Takich ludzi, jak sobie tutaj powiedzieliśmy, jest bardzo dużo i oni wszyscy się łączą w grupę. I ta grupa zaczyna, zaczyna narzekać. To występować, kierowca powinien odpowiednio na to reagować, wyznaczać granice. I wtedy też ten szacunek byłby bardziej zrozumiały, bardziej inny. Ludzie są coraz bardziej wymagający właśnie przez to, że ten transport publiczny jest coraz bardziej mniej dostępny, a auto osobowe wy, wypaczają jakby transport publiczny, to coraz bardziej pasażer wymaga. Musi to mieć, bo chce szybciej, chce tak jak inni, którzy jeżdżą autem. Ten pasażer bez prawa jazdy chce tak jak inni.